Witajcie kochani w kolejnym vlogu mody ekokreatywnej.
Z tobą na fali, z tobą na fali.
Dzisiejszy odcinek będzie o top dziesięć najczęściej noszonych przeze mnie ciuchów na wiosnę i lato. Oczywiście, ponieważ to jest ekowlog, wszystkie ubrania albo dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych ubrań będą z second handu. Ubrania, które dzisiaj pokażę, to moje ulubione ciuchy letnie i wiosenne. I czym się tu kierowałam? Kierowałam się mianowicie tym, co najczęściej noszę, co mi pasuje do największej ilości rzeczy i po prostu są to bardzo uniwersalne, wygodne ciuchy, które stały się moimi ulubieńcami. No i od czego zacznę? Kochani, dzisiaj zacznę od bluzki, którą całkiem niedawno przerobiłam. Możecie ją zobaczyć i to, jak ją przerabiałam w programie o przeróbkach, we vlogu o przeróbkach. Jest to jedwabna koszulka przerobiona właśnie z koszuli takiej oversize'owej i ta koszulka stała się jedną z moich ulubionych kreacji. Jest bardzo uniwersalna, jak wiadomo, biała bluzka, czyli taki basic naszej szafy. I jak zobaczycie na stylizacjach, które już były pokazywane właśnie w programie o przeróbkach, ta bluzka jest bardzo praktyczna. Można ją nosić właśnie do spodenek, do spódniczki na wierzch. Ja bym raczej nie nosiła jej do środka, ponieważ jest naprawdę dosyć długa, więc będzie się to nam gdzieś tam zwijać. Ale na, na wierzch z paseczkiem wygląda super i pasuje praktycznie do wszystkiego. Dodatkowo zobaczcie, tu jest jeszcze stylizacja z czarnymi leginsami, które też są jednym z moich właśnie ulubionych ciuchów i za chwilę Wam je pokażę. No i właśnie zobaczcie, jak to fajnie wygląda. I do spodni, i do spódnicy, i do krótkich spodenek, i do jeansów. Właściwie można tą bluzkę nosić. I jest przede wszystkim jedwabna, więc bardzo, bardzo przyjemna w noszeniu, przewiewna i mam poczucie luksusu, kiedy ją noszę. To jest jedna z moich ulubionych rzeczy. Następna rzecz, <clears throat> następne dwie rzeczy w zasadzie to będą żakiety. Jednym z moich ulubionych żakietów i też właśnie podstawą mojej letniej i wiosennej szafy jest ten, y, żakiet, który też już w jednym odcinku był pokazywany. Y, żakiet aksamitny Vintage Stories, to jest rozmiar M, ale on jest w ogóle taki oversize'owy i wygląda bardziej troszkę jak bluza. Ma krój taki lekko szlafrokowy z paskiem. Pokażę Wam tutaj ten żakiet w kilku stylizacjach, żeby pokazać Wam, dlaczego tak często właśnie go noszę w lecie. Na przykład można go nosić do jeansów. No i zobaczcie właśnie ten żakiet tutaj z po prostu takimi zwykłymi niebieskimi jeansami. Wygląda bardzo fajnie.
Można włożyć i na co dzień, i na wieczór, na jakąś letnią czy wiosenną okazję. Drugi zestaw, zobaczcie, ze spodenkami. Tutaj mam na sobie akurat takie eleganckie spodenki, które czasem noszę właśnie na jakieś imprezy. Są to spodenki z wysokim stanem firmy ASOS, z takimi haftowanymi ptakami z korali. Bardzo ładne spodenki, bardzo fajnie y, się je nosi, fajnie wyglądają. Można je nosić też do krytych rajstop w cieplej, w zimniejszej porze roku. No i kochani, ostatnia propozycja, taka ciemno-popielata spódnica, też jedna z moich ulubionych rzeczy, ale nie będę jej dzisiaj pokazywać akurat. Yy, falbanki i takie asymetryczne, była pokazywana już w wielu vlogach, także nie będę się powtarzać. Także znowu kolejna rzecz, która pasuje do wszystkiego, w zasadzie i do jeansów, do zwykłych spodni, do leginsów, do spódnic, do sukienek. No noszę tą rzecz naprawdę bardzo, bardzo często, jest mega uniwersalna, jest piękna, ma bardzo ładne wzory, takie tłoczone, wyszywane, jeszcze w dodatku takimi drobnymi koralikami, jest mega gustowna i w takim właśnie troszeczkę retro stylu. Bardzo lubię taki styl. Kolejna rzecz jest dużo bardziej nowoczesna. To piękny, oversize'owy żakiet Massimo Dutti. Uwielbiam tą rzecz, już jest troszeczkę znoszona, ale dbam o nią, staram się regularnie ją oczyszczać z jakichś zmecheceń, yy, oczywiście prać i tak dalej w odpowiedniej temperaturze. I ten żakiet jest również mega uniwersalny. Tamten był czarny, ten jest biały, do jaśniejszych rzeczy, do bardziej dziennych stylizacji. Super się sprawdza i też w zasadzie pasuje do wszystkiego. Można to włożyć i do jeansów, i do sukienki, i do spódnicy. Tutaj zobaczcie, ten żakiet pokażę Wam w dwóch stylizacjach, akurat z sukienkami. Oczywiście ja to noszę do różnych rzeczy, ale akurat tutaj miałam sukienki też. Jedna z tych sukienek to jest ta, którą mam na sobie. Bardzo właśnie często, ona ma bardzo podobny kolor do tego żakietu i dlatego bardzo często właśnie, jeżeli wieczorem robi się chłodniej, na tą sukienkę zarzucam ten właśnie żakiet, biorę go ze sobą i nadaje się idealnie właśnie na, na, takie ciep-, na taką ciepłą pogodę, na wieczór. Druga stylizacja to również z sukienką, również jedną z moich ulubionych, to zobaczycie osobno też sukieneczkę. Pokażę ją też w programie o sukienkach, bo niedługo taki program właśnie będzie. I zobaczcie właśnie, że mamy tu tą sukienkę do tego żakietu jasnego, też świetnie pasuje. Jest to sukienka też o właśnie takim kremowym tle, bardziej może folkowa trochę we wzorach. Mega uniwersalna rzecz, przepięknie zrobiona, ładnie uszyta i wygląda zawsze bardzo szykownie. Polecam coś takiego na lato. Warto mieć właśnie czarny i biały żakiet, ewentualnie jakiś oczywiście w modnym kolorze, ale czarny i biały lub kremowy żakiet jest to świetny basic i podstawa mnóstwa stylizacji na lato. Kolejną rzeczą będzie ramoneska, ale to już pokazywałam, więc teraz troszkę ciuchy bardziej takie letnie i lżejsze.
Kolejna rzecz to moja ulubiona spódnica jedwabna. Jest to spódnica indyjska, którą bardzo dawno temu zakupiłam na wakacjach za granicą. Jest przepiękna ta spódnica. Ona jest jakby robiona trochę z resztek. Ja ją pokazywałam już też w jednym vlogu, vlogu o trendach wiosennych. No i to jest właśnie taki troszeczkę nawiązujący do trendów lat siedemdziesiątych ciuch. Natomiast jest to mega uniwersalna rzecz. Szczerze polecam Wam coś takiego na wakacje, na wyjazd wakacyjny. Może nie w tym roku, nie wiadomo, czy uda nam się gdzieś wyjechać, ale generalnie jest to świetna rzecz, nie mnie się, można naprawdę zrobić z tym w zasadzie wszystko, nic się, nic się z tym, z tym nie dzieje, nawet jak się trochę wymnie, to do takiego stylu nawet wymięcie pasuje. Jest na gumie i ta guma powoduje, że świetnie dopasowuje się do sylwetki. Najpierw pokażę Wam pierwszą stylizację, y, która była też na wiosnę, we stylizacjach wiosennych, z taką bluzką w ciapki jedwabną, założoną na wierzch i do tego gruby skórzany pas. Teraz pewnie ułożyłabym raczej ten pasek, bo jest bardziej lekki, letni, nie jest taki sztywny, ale jeszcze wtedy nie miałam tego paska, to jest z jakiegoś sprzed miesiąca gdzieś zdobycz, yy, z second handu. Prócz tego ta spódnica nadaje się świetnie do body, do cieniutkich koszulek na ramionczkach i wspaniale wygląda też jako sukienka. Na przykład na plaży nosiłam to nieraz jako sukienkę, ponieważ w środku niej znajdują się takie troczki. Troczki można zawiązać, później przepasuję sobie tą sukieneczkę tym paskiem i wygląda to świetnie, rewelacyjnie, jest cieniutkie, bardzo przewiewne, nieprześwitujące, ponieważ jest tu dosyć dużo tych mm, warstw, znaczy jest taka ym, obfita ta spódnica, więc nawet jeżeli część materiałów prześwituje, to w sumie daje to efekt zupełnie nieprześwitujący. Świetna rzecz, można to zabrać jako jeden strój wakacyjny. Jeżeli miałabym coś wziąć, tylko jedną rzecz ze sobą na wakacje, pewnie byłoby to to, bo mogłabym to nosić jako spódnicę, sukienkę i super by się to sprawdziło. Nawet jako tunikę ostatecznie. Kolejna rzecz. Dżinsy, które już pokazywałam. Oczywiście mam inne ulubione dżinsy. Jedne z moich ulubionych to dżinsy bordowe z Topshopu, ale na lato wolę raczej jaśniejsze, właśnie jasno-niebieskie albo fioletowe. Ostatnio kupiłam te dżinsy i pokazywałam w haulu lumpeksowym. To są dżinsy Levisa w takim wrzosowatym kolorze. Yy, są świetne, są bardzo wygodne, są cienkie, idealne na wiosnę i lato. No i zobaczcie, tutaj też pokażę Wam stylizację, jakie już wcześniej były pokazywane, ale dla przypomnienia, z czym te dżinsy można nosić. Właśnie z body, z koszulą elegancką, z takim mini sweterkiem jedwabnym tutaj Jest wiele możliwości i y, ja mam dużo rzeczy w takich pastelowych kolorach w lecie i na pewno będzie mi to do wielu rzeczy pasować. Jestem bardzo zadowolona z tych spodni i to na pewno będzie mój ulubieniec. Już to jest mój ulubieniec tego sezonu. Następna rzecz to leginsy. Uwielbiam te leginsy. Kochani, to są akurat, to jest jedna rzecz, którą dzisiaj Wam pokażę. Jedna, jedyna rzecz, którą kupiłam nową, ale kupiłam to już kilka lat temu. Te leginsy mają bodajże dwa i pół roku. To są leginsy Revolution z Gatty. Są jakby takie antycelulitowe, bardzo fajnie właśnie kształtują sylwetkę, mają różne tutaj takie cięcia. W ogóle są uszyte jak spodnie, mają kieszonki z tyłu i mają też, są nasączone kofeiną, więc mają też działanie właśnie takie wygładzające skórę, oddziaływujące pozytywnie na skórkę pomarańczową. I są bardzo cieniutkie, są super przyjemne w noszeniu, nadają się nawet na bardzo gorące dni. Kiedyś miałam problem z nogą, nie mogłam chodzić z gołymi nogami na wierzchu w lecie i były tak, są tak cienkie, że po prostu w ogóle nie było mi w nich gorąco i po prostu są to leginsy idealne, bardzo Wam polecam. Mają szwy, są matowe, w związku z tym nie pogrubiają nóg, wręcz przeciwnie, mają właśnie efekt wyszczuplający na nogi i po prostu, no, to jest odkrycie mojego <laughs> życia, te leginsy. Mogą być noszone też na elegancko, ale nie polecam Wam nosić ich z odkrytymi, odkrytym tyłem, ponieważ niestety, ale są troszkę prześwitujące, szczególnie właśnie w tylnej części i raczej nadają się do rzeczy troszkę dłuższych, do jakiejś bluzki, która zasłania lekko pośladki. Ja często je noszę, ponieważ właśnie mam dużo zajęć takich sportowych, aktywnych, przynajmniej miałam za czasów, jak jeszcze nie mieliśmy kwarantanny. No i to jest jeden z mega, mega praktycznych ciuchów, które, które noszę na co dzień. Zobaczcie tutaj z tą bluzką jedwabną, którą już pokazywałam przed chwilą, jak również z innymi ciuchami. Zobaczcie tutaj stylizacje, które już wcześniej były. No, naprawdę można to nosić praktycznie do wszystkiego, może oprócz stylizacji wieczorowych. Następna rzecz to niedawno również zakupione i pokazywane w haulu zakupowym i już pokazywane też w stylizacjach shorty z H and M stały się moimi ulubionymi shortami. Są bardzo uniwersalne, są bardzo przewiewne, wygodne, po prostu idealne shorty, chyba lepszych jeszcze nie miałam. Dobra długość, nie za krótkie, nie pokazują pośladków, nie, nie czuję się w nich jakoś skrępowana i naprawdę do wielu rzeczy pasują, nie tylko do tych, które zobaczycie tu na stylizacjach, zielonych, takich miętowych i zielonych bluzek, ale też Do w zasadzie wszystkiego, można by powiedzieć, do koszuli, nawet z żakietem oversize'owym wyglądałyby rewelacyjnie. Myślę, że nawet do tych moich żakietów, które tu pokazywałam, też się bardzo dobrze nadadzą. Jeszcze jeden z takich basiców letnich i rzeczy, które bardzo często noszę i lubię nosić w lecie, to jest biały sweter. Właściwie ten sweter nie jest biały, ponieważ ja wyglądam dosyć źle w takiej śnieżnej bieli. Raczej wybieram złamaną biel i taką, mm, taką biel kości słoniowej. I właśnie tutaj mamy sweterek firmy Hollister, rozmiar M, ale jest bardzo malutki, naprawdę. To jest takie w zasadzie europejskie S. Jest prześliczny ten sweterek, jest cieniutki, ale właśnie spełnia swoją rolę, gdy robi się lekko chłodnawo wieczorami. I zobaczcie, jest taki ażurowy. Pasuje do wszystkiego i znowu ten kolor biały się tu świetnie sprawdza i do sukienek, i do spódnic, i do shortów, i do jeansów. Popatrzcie na stylizację z moich ostatnich instagramowych stylówek z jeansami. Właśnie mam na sobie ten sweterek. Oraz druga stylizacja, którą dzisiaj zrobiłam, z takim ślicznym niebieskim kombinezonem od ASOSa. No naprawdę ten sweter przydaje się mi do mnóstwa rzeczy. Będę też pokazywać go w stylizacjach ze spódnicą w odcinku o letnich trendach. No to kolejna rzecz. Moje absolutnie ulubiona spódnica na wiosnę tym razem. Noszę ją czasem też w lecie. Dlaczego? Uwielbiam tą spódnicę, mi jest dobrze w takich poszerzanych krojach, w takich troszkę kloszowych spódnicach. Ta spódniczka jest troszkę nawet tutaj widać zebrana w pasie, ponieważ była na mnie za szeroka, jest to rozmiar M. Ja noszę, noszę S-kę, ale czasem, jeżeli coś mi się bardzo podoba, sobie to przerabiam. To jest świetna spódnica z takim zameczkiem i przede wszystkim uwielbiam ten wzór i kolory. To są typowo moje kolory, właśnie taki niebieski, miętowy jest mi bardzo dobrze i bardzo dobrze czuję się w tych kolorach. I spódnica znowu pasuje mi do wszystkiego. Zobaczcie, już tutaj pokazywałam wcześniej takie stylizacje z tą spódnicą. Jedna była w trendach wiosennych, właśnie z taką jedwabną, miętową bluzeczką i bolerkiem. Druga jest yy, z taką bluzeczką, którą przerabiałam w odcinku o przerabianiu. No i pasuje też do wielu innych rzeczy. Granatowe body, które mam, też super wygląda z tą spódnicą. Yy, wiązana bluzka w pasie, jedwabna też się by świetnie sprawdziła, także naprawdę jest to ciuch bardzo uniwersalny, oczywiście raczej nie do pracy, to jest coś takiego, co noszę w weekendy, w swoim czasie wolnym czy w wakacje. Ostatnie dwie rzeczy dzisiaj, w zasadzie to potraktuję to jako jedną rzecz. <laughs> Chodzi o krótki kombinezon. Uwielbiam krótkie kombinezony. Dłu- za długimi nie przepadam, gdyż ym, Powiedzmy, załatwianie swoich potrzeb w toaletach publicznych, na przykład w pracy, jest troszkę problematyczne w takich długich kombinezonach. Nie ma co z, tą, z tym ciuchem począć, że tak powiem. E, natomiast krótki kombinezon jest już mniej problemowy i na lato jest bardzo wygodny. E, na przykład, zobaczcie, ten kombinezon jest w przepięknym, takim chabrowym kolorze. No, ten kolor po prostu powala mnie, jest przesuper, jest bardzo modny. Teraz wszystkie odcienie niebieskiego są na topie. Tutaj mamy takie piękne zdobienia na dekolcie. No i zobaczcie, w stylizacjach mam to ubrane po prostu do sandałów i właśnie do tego sweterka, który wcześniej pokazywałam, a, albo tutaj samo, same w sobie shorty. Przepięknie podkreślają cerę, jeżeli się jest opalonym i w ogóle no, na letnią porę roku kolor rewelacyjny, krój świetny, też nie za krótkie, nie za długie, niezbyt odkryte u góry, także, także wyglądają z klasą. Można je też nosić do sandałów, do obcasów, nawet do klapek. Super też rzecz do wzięcia na wakacje, ponieważ w ogóle to się nie mnie. No i ostatnia rzecz na dziś to mój ulubiony krótki kombinezon, yy, wersja dzienna. Tamten był taki bardziej elegancki, wieczorowy. Tutaj mamy coś dziennego. Yy, kombinezonik firmy New Look. Rozmiar dwanaście, ale jest mały, naprawdę. Na mnie jest idealnie dobry. Ja nie lubię też takich kombinezonów bardzo opiętych. One się wtedy w dziwne miejsca wrzynają i, i ogólnie nie są komfortowe, więc lepiej mieć taki luźniejszy, tym bardziej, że krój jego jest krótki. Jakby był jeszcze mniejszego rozmiaru, to pewnie byłby naprawdę za krótki. Super wygodny, z takiej delikatnej bawełny zmieszanej z wiskozą. No i w ogóle uwielbiam ten wzór, taki folkowy wzór i, i te kolory są przepiękne według mnie. Bardzo często właśnie noszę w lecie ten kombinezon, jest przewiewny, jest super wygodny i oczywiście to jest coś też, co noszę w wolnym czasie, nie, nie do pracy czy coś takiego, ale właśnie na wakacjach, najczęściej gdzieś na jakąś plażę, do ogrodu, na spotkanie z przyjaciółmi. Do tego pasuje fajna etniczna biżuteria. Tutaj zobaczcie, mam ten kombinezon w kilku propozycjach. No i właśnie do, do wielu rzeczy też pasuje. Można na to zarzucić i jakiś sweterek czy kurteczkę na wieczór. Można sobie to włożyć do sandałów wyższych, do niższych. No i to była ostatnia rzecz na dziś. Oczywiście takich ulubionych rzeczy mam dużo, ale to były takie moje najczęściej noszone rzeczy, tak jak powiedziałam. No i kochani, eko wskazówka na dzisiaj jest taka. Ponieważ ja staram się robić jak najwięcej rzeczy eko, podpowiem Wam, jak sporządzić płyn, czy też pastę do czyszczenia łazienki właśnie z ekoproduktów, taką, która nie będzie zaśmiecała środowiska, ani nie będzie wpływała negatywnie na nasze ciało i na nasze samopoczucie. Moi drodzy, cudownym środkiem właśnie do sprzątania w domu, ale nie tylko do sprzątania, jest soda oczyszczona. Ja robię pastę, rozpuszczając mydło Szare, takie naturalne mydło w wodzie. Oczywiście nie bardzo y, płynne, tylko żeby miało to konsystencję taką półpłynną. I do tego właśnie dodajemy sodę oczyszczoną. Mieszamy i powstaje taka pasta. Można ją trzymać w zwykłym szklanym słoiczku albo nawet w plastikowym. I świetnie się nadaje do czyszczenia. Soda oczyszczona ma super działanie, wybiela, czyści naturalnie. Soda oczyszczona ogólnie ma wiele zastosowań. Wsypana do słoiczka albo do filiżanki i wsadzona do szafki będzie zapobiegać brzydkim zapachom. Nawet można to trzymać w lodówce. Również będzie wchłaniała brzydkie zapachy. I tutaj świetna wskazówka na czas kryzysu, tak jak teraz, szczególnie jak chodzi o ten kryzys drożdżowy, bo ostatnio ciężko jest dostać drożdże. Można upiec pieczywo z użyciem właśnie sody oczyszczonej. Są przepisy na takie chleby, na pieczywo, które używa sodę oczyszczoną. Są również potrawy, na przykład placki, racuszki właśnie z użyciem sody oczyszczonej. Także wypróbujcie. Ja robiłam i to jest całkiem spoko. Kochani, dziękuję za oglądanie mojego programu, za wszystkie polubienia, za subskrypcje i proszę, jeżeli oglądacie, subskrybujcie mój kanał, to dla mnie bardzo ważne. Od tego zależy moja egzystencja na YouTubie. Także subskrybujcie, polubiajcie i oglądajcie następne vlogi. Zapraszam. Pozdrawiam też wszystkich Polk. Dobra, nie, nie musisz stać. Aczkolwiek możesz stać, bo inaczej nie będę miała śmieszków. <coughs> Halo, jest tam kto? Aha.
Wyobraź sobie, że tam stoję i się
Puk, puk, puk.